Ta gra przewiduje twoją przyszłość. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, co cię czeka w przyszłości, przyjdź do mnie.
Ej, chłopaki, chodźcie, bo on tam wymyślił Bolo jakąś genialną grę. Ty jesteśmy, widzę, poza Palionowem.
Co to jest?
Co to w ogóle są za boksy przewidujące przyszłość?
Wow!
Dobra, ja jestem mega ciekaw, co mnie czeka w przyszłości. W sensie, ja nie wierzę w takie rzeczy, w takie brednie, ale można zobaczyć, można zobaczyć, co ten mały tam wymyślił.
Ej, Dave, Dave.
No?
Czemu, czemu Lolo ma taką dziwną głowę?
Co z głową nie tak?
Nie mam...
Zobacz, Lo, Lo, Lolo, Lolo ma taką dziwną głowę, tu.
Jak głowę? Nie, ja widzę... Ej!
Ej!
Jest jakaś spłaszczona!
<laughs> Co?
Co ci się stało? Nie, widzowie!
Lolo.
Musicie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować wszystkie nasze kanały, to może głowa się naprawi. Macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Uuu, czy każdy zdążył? Zobaczymy jak? No nie naprawiła się! Ktoś oszukał!
No nie naprawiła się, no to się szukał, no.
No to widzowie, musicie w takim razie oglądać do samego końca, to wtedy na pewno się naprawi.
Siema!
Dobra, chodźmy do Bola.
Po, podejdź tu, chłopaku.
Bolo, co to jest? Co to ma być za gra, co przewiduje przyszłość?
Siemanko.
Elo.
To jest ten.
Ej, czemu ty jesteś... Czemu ty jesteś jakiś mały i gruby?
<laughs>
Co tu się dzieje w ogóle?
Bo ja się nadałem ciastek i maka dużo, wiesz?
Co się dzieje poza tym palionowem? Ja nie wiem.
A.
Ten.
Dobra, człowieku.
To jest ogólnie tak, zdjęcia, które przewidują przyszłość każdego.
Okej, okej.
No i y, ja mam te zdjęcia z kuli wróżbituli.
Aha, czyli kula...
Skąd? Z
Wow.
Kula wróżbitula przewidziała
czego?
Tak jest.
przyszłość. <laughs>
Przewidziała przyszłość i ja, ja wam to...
Fajnie.
Do, dostał żelazkiem, dostał żelazkiem.
<laughs>
<laughs> Ej, to jest
Chyba kowadło mu spadło.
Spłaszczony.
jak tego, z Toma i Jerry'ego, nie?
Ten, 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 boch.
Ej,
No,
Dobra,
to chciałbyś gwoździa.
no.
Bolowy, w takim razie. A, bo pierwszy jest Yeti, ale to jak to działa? Ile? Dobra, dob, dobra, dobra, przewiduję przyszłość, zobaczymy, dobra.
A zobaczysz, to jest coś nowego.
W sumie to jest spoko. To co, to wchodzimy do Yetiego, tak?
Także Dave, słuchaj mnie.
A, co mówisz?
To nie są takie zwykłe zdjęcia. To jest tak, tu są trzy zdjęcia i pierwsze zdjęcie to jest taka, wiesz, niedaleka przyszłość.
No. Aha. Okej.
Później jest późniejsza przyszłość, a później jest taka y, późniejsza przyszłość.
Okej.
Wow,
Aha, czyli takie
A!
fajnie.
przewidywanie na kilka lat!
Po kolei, po kolei.
Tak jest.
No dobra, okej, to to mi się podoba.
Ma, mam nadzieję, że, że ja nie będę głupszy. Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Dobra, zobaczmy.
<laughs>
Ja też mam łopatę, mogę ci pomóc. Dobra, pyk.
A macie jakąś lepszą, bo ja taką słabą tu sobie trzymam.
Ja, co jest? Yeti ma pierwsze X na YouTubie!
No co?
Ej!
Ej!
Ej! Ej, ale on w sumie nie nagrywa już dawno. Kiedy Yeti ostatni film wrzucił?
Czyli, że zamknie totalnie kanał?
O
Ale...
Chłopak zakończył działalność.
ja.
Ej, to jest mega negatywne przewidzenie przyszłości. Bolo, co ty?
Mega.
Co ci ta kula wróżbitula powiedziała?
No wiesz, chłopak kopnął w kalendarz, nie?
<laughs> No co ty mówisz, że to już jest... <laughs>
<laughs> No, kopnął, miał kanał, nie ma kanału, no wiesz.
No nie
<laughs>
No ja.
ma, nie ma kanału. Naprawdę to jest bardzo negatywne przewidzenie przyszłości. Miejmy nadzieję, że to się nie stanie.
Bardzo.
Bo to jest mega.
Tak czasem bywa.
Kto by chciał stracić kanał? No nikt z nas by nie chciał stracić swoich kanałów.
No
Bolo, Bolo,
No ej.
właśnie.
jesteś, jesteś agresywny, Bolo.
Mówi się, mówi się trudno, żyje się dalej, jak to mówią.
Bolo, ty jakieś negatywne rzeczy przewidujesz, serio.
Nie no, Bolo, ty mówisz naprawdę grube rzeczy.
Aha.
A ty jesteś malutki.
Dobra, to chodźmy w takim razie do kolejnego. Zobaczmy, co dalej go czeka.
No?
O!
A, że miłość!
O!
Miłość!
A miłość!
Miłość rozkwituje, okej. No dobra.
Nie wiem, co ta kula miała na myśli, ale chyba tak, no.
Wiem, że kula daje fula, nie?
<laughs> Miłość!
Albo miłość,
Ej, ja mam pytanie.
Miłość! No.
miłość do niewrzucania filmów.
Czy ta kula to Bolo?
Ja, jaka kula?
Czy ta kula, która przewiduje przyszłość, to bolo?
No, mo, mo, Bolo, czy tak jest?
Ej, ta kula to mój łeb jest, nie?
Bardzo możliwe.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Ej, czyli miłość, czyli możliwe, że po prostu u Yetiego jakiś ślub, coś, nie wiadomo, nie wiemy, nie wiemy.
Tak jest. Kobieta chyba. Tak jest.
To jest niedaleka przyszłość?
Okej, ciekawe.
Ciekawie, ciekawie, tutaj fajnie się te sprawy układają, no dobra.
Bardzo fajnie, no. Co będzie następne?
Jesteście ciekawi dalej coś?
Ty pytanie, co będzie, a, a na końcu jak coś negatywnego, nie?
No pewnie!
Ja, małe
Co to jest?
Małe Yeti będą!
Yeti!
A że ja nie mogę!
Ja! Małe, małe Yeti, albo
Ale głupie.
No co?
maskotki, albo maskotki, to są, a może Yeti otworzy jakiś sklep i maskotki będą.
O!
Może być.
Małe chłopaki, nie?
Swoje maskotki będzie miał.
Uuu, to są różne interpretacje mogą być, no,
Małe dziecioki.
Ale mi się zdaje, że będziemy miał małych Yetiów.
no, no. Albo małe Yeti, ej, no możliwe, możliwe. Ale jakby były takie maskotki, fajne, podobają mi się takie
Małych yetiów.
Dzie dziecioki takie, nie wiem.
maskotki.
Nie no,
W ogóle mega podobne do
Dobra, no.
szczerze...
Yetiego, mega podobne.
Szczerze, te maskotki są mega brzydkie i wiem, że moja maskotka będzie lepsza.
Nie no, fajne.
Ej, oni mają, oni mają,
Fajne, fajne mają.
Nie.
oni mają takie gały, jakby ich ktoś ścisnął za głowę i by chciał wycisnąć ten oczy, nie?
No,
Tak, tak, tak.
A co?
trochę tak. No i kolor zębów
Co?
No takie...
się nie zgadza, bo Yeti ma żółte, musiałby być tu zmieniony kolor.
A no właśnie.
Dobra, lecimy dalej.
Ej, tu jest tylne wyjście.
Chodźcie, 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 trzeba wyjść po prostu chyba przodem.
O!
O, przodem trzeba wyjść.
Tak.
Zapomniałem, że wyjście zrobiłem.
No nie, teraz jestem ja, no najgorzej!
Dobra. Haha, teraz będzie taka beka, że to wiecie.
Uuu, ciekawe co to będzie.
Dobra, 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 co mam pierwsze?
Dobra, Dave'a jestem na bardzo ciekaw.
Łopata, łopata.
Uuu.
Co jest ty? No nie, no co to jest za przewidzenie niedalekiej
Co?
Zepsa, nie wytrzymam.
przyszłości, no? Co to jest za przewidzenie niedalekiej przyszłości?
Zep...
Ech.
siedemnastoletnia becia się zepsuje.
Ech.
siedemnastoletnia Becia ma się zepsuć, no co ty mi tu przewidziesz
O
Patrz, to
Powiem tak.
Bolowy?
jest, to jest Dave.
nie, najgorzej.
Dave tak, Dave tak będzie miał takiego facepalma.
Powiem tak. Mojej mamie się zepsuło ostatnie auto i powiem tak, współczuję ci, nie? Takich wydatków.
O nie.
Nie, no nic się nie stanie, siedemnastoletnia Becia, niemożliwe, że coś się z nią zepsuje.
O. Ale to jest spokojnie, to, to potem zobaczysz, co będzie potem, chodź teraz.
<laughs>
Uuu.
Potem, a to są jakieś gorsze jeszcze rzeczy, taniej zepsucie auta.
Poprawa sytuacji. Poprawa sytuacji finansowej.
O tak.
A, duża ilość gotóweczki!
Poprawa sytuacji.
Duża ilość gotóweczki, czyli co? Czyli czekaj, zepsuje mi się auto,
No.
I zarobisz na tym.
ale zarobię na tym kasę.
<laughs>
Czyli...
Ojej.
Poprawa.
A nie, że naprawa tyle wyjdzie.
Nie, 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 tyle dostaniesz za złom.
A.
Aha.
A nie wiem ile to
<laughs>
No nie!
jest, jeden, dwa, trzy,
To jest dwa
Co ty
cztery, pięć, sześć.
koła.
Dwa
gadasz?
Nie no, to jest dziesięć, to jest raz, to jest piątka
tysiące złotych to jest. To jest dwa tysiące.
No, no tutaj jest trzy tysiące,
jest.
Nie, trzy, trzy mi się wydaje.
cztery będzie. Z trzy, cztery tysiące będzie.
Gdzie? No zobaczcie, że tutaj są podwinięte banknoty.
Ale nie no, Becia jest więcej warta, no bez przesady, żebym za tyle
Ale to. Ja...
Ale na złomie tyle.
takie nowe siedemnastoletnie auto
Ja się znam na banknotach.
<laughs> Na złomie to będzie kosztować.
sprzedawał za tyle. Nie,
Ja wiem co nieco o banknotach, no.
To prawda. Wiem, ile kosztuje auto na złomie.
Nie ma szans, na złomie więcej dostanę.
O kurczę. E, no nie wiem, czy chcesz to
A co jest ostatnie?
O, Dave wypuści t-shirty.
wiedzieć.
A, że koszuleczki!
Żeby, żeby odkuć siedemnastoletnią becię.
No, no, no. Ej, no to mi się to wszystko ładnie tutaj pięknie łączy w takiej, w tej mojej historii. Zepsuje się auto, sprzedam je na złom i za pieniądze ze złomu wykupię sobie maszynę do koszulek.
A tam po...
No genialne to jest po prostu.
Dobrze, dobrze, że nie ma kontynuacji, bo by spłakał.
No.
Aha, to je...
<laughs>
Co? To jeszcze gorsze rzeczy by mi przewidziała kula?
No, to
Niemożliwe.
No by to było mocne.
powtórka z rozrywki by mogła być. Dobra, to cofamy, nie?
Nie, tu jest, tu jest, moja historia w sumie jest pozytywna mimo wszystko. No dobra, zepsuło się auto, ale finansowo chyba nie wyjdzie to najgorzej.
Co teraz?
No dobra, to widzowie wyczekujcie w takim razie sklepu.
A, teraz nas...
Ej, ale Dave, nie widzieliś na końcu.
Coś jest na końcu?
Co?
Na końcu jest coś.
Co?
Co jest?
Jak to?
Jak to?
Jest coś na końcu!
Wow!
Wow, będzie diament, o ja, będzie nowa fura!
Tak, tak.
Dave, Dave kupi nową furę!
Będzie nowa fura!
Diaksowa fura!
To to już nie będzie siedemnastoletnia Becia, tylko czternastoletnia Audica. No i to jest to!
A, nie
Jej!
Nice! To mi się podoba.
mogę.
Piękny, piękne zwieńczenie historii.
Dobra.
To jest coś
Lolo.
Teraz nasz żółty przyjaciel.
pięknego.
Teraz ja!
Lolo. Co tym razem u Lola? Uwaga, przyszłość.
Uuu!
Nowy samochód!
Co?
Ej, let's go, let's go, let's go!
Co?
No?
Jaj, to w niedalekiej przyszłości!
Ale czemu, cze- czemu, czemu ten?
Ty!
Czemu taki bogaty?
No, <laughs> no słuchaj, ja nie chcę nic mówić, nie?
Ale to jest no, nowiutki Lexus, ty!
Ale...
Maskotki Lola chyba się
Się
No chyba się będą
sprzedadzą.
powodzi, się powodzi!
szykować.
Ja nie mogę!
No, no, powiem tak, no. Po
Ale
No, mi się podoba.
prostu, po prostu ja będę miał ten.
takie auto to normalnie drogie.
Ja będę miał duży kanał, on będzie ze mną nagrywał, nie? No to będzie miał coś tam, nie?
<laughs>
A, okej, nie, nie no ładnie, ładnie, nowe auto to zawsze wiecie.
Fajne, fajne.
Fajne, za, oby, oby, te, teraz czekaj, przewidźmy, co się stanie w przyszłości, poczekaj. Kupił auto, czekaj, co, co
Nie.
Czekaj, przesunę.
mogła kula przewidzieć, poczekaj.
Żeby się, żebym nie rozbił się tym autem, please.
No.
Jakiś, jakiś wypadek albo coś, nie no, chyba nie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, ja wam powiem, jak jest osiągnięcie.
<laughs> Osiągnięcie.
Uuu, dobra, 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 dobra.
Okej, dobra, czekaj, osiągnięcie, co tam może być?
Teraz pomyślcie, jakie to może być.
sto tysięcy subów!
No,
O!
Co dalej?
mogłoby być, dobra, zobaczmy.
A, kurczę, głupek świat.
Jest, jest, jest!
Ja! Przycisk za sto koła!
Jest!
Co jest?
Ale super!
A ile ci brakuje?
Super!
Ile ci brakuje?
Yy, osiemnaście, tak, ale dużo mi bardzo przychodzi teraz tych słów, więc myślę, że tak w te wakacje na sto procent będzie ten sto tysięcy, nie?
To wpadajcie, widzowie, wszyscy do Lola, dobijmy mu jak najwięcej subskrypcji, żeby sto tysięcy wbił.
Sto koła!
Ja.
Da radę, dasz radę, chłopaku, na pewno w wakacje już.
No, na pewno.
Oby się udało.
Dobra, to...
Wow, ale super to wygląda.
To, to jest fajne. Pierwszy przycisk bardzo fajny, ja mam dwa. Ile to masz, Palion? Cztery, nie?
On ma osiemnaście.
O, nie, nawet nie wiem.
Nawet nie wiem, bo on nawet tych przycisków nie zamówił. No ten, ten człowiek pewnie ich nawet w
<laughs>
No, <laughs> muszę zamówić, no.
domu nie ma, nie? No ja mam ładnie tutaj, widzowie, na ściance powieszone.
<laughs>
O, elegancko dwa. No a ty co? A ty nie masz, no. Dobra, chodźmy dalej.
Ja mam przycisk komórki.
Muszę, muszę, muszę zamówić.
Dobra. A co będzie potem?
Uwaga. Ja, ślub!
No, z Lulu!
Dobra, ja mam tak super, ja mam najlepsze możliwe, co mogło wszystko być, nie?
Ja, daleka przyszłość. Ej, fajnie. Ej, on ma same pozytywne rzeczy, no właśnie.
Naprawdę.
To mi się psuje auto, Yetiemu się
Ja, ale fajnie.
O nie, zobacz na końcu!
zamyka kanał, a on ma ten, a on ma takie...
Zobacz na końcu!
Co jest na końcu?
To jest Lolo.
Aha.
A, tu poczeka.
<laughs> No nie, najgorzej.
<laughs>
No trochę sad, nie?
Ale to każdego czeka, to każdego
<laughs>
O.
niestety. Dobra, idziemy teraz do Bola. Bolo! To pewnie sobie najlepszą przyszłość sobie wybrałeś tutaj,
Dobra.
Teraz
nie?
Dobra, dawaj, Bolo.
zobaczycie, zobaczycie.
Co jest pierwsze? Jo, co to jest?
Wow, wędrówka?
Ej, dobra, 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 poczekaj, czy to jest jakiś wypad w góry? Czy tobie się szykuje jakiś wypad w góry?
To jest... Um, a, no taki fajny wypadzik, wiesz, w środku komputerek, coś tam, coś tam, jakiś...
Nice.
Aha, czy taka wycieczka w góry dzisiaj, wakacje!
Ja, ja, jakieś...
Ja nie mogę, ale nuda.
<laughs> Jakieś ognisko, jakieś granie w Brawl Stars na telefonie.
Wakacje. Nudy, nudy, nudy.
<laughs>
To my wolimy na, no tutaj z chłopakami na serwerze, a nie jakieś góry.
O, no właśnie.
Nudy.
Nieprawda, dobra.
Guly.
Idziemy dalej.
Co dalej, co dalej w przyszłości? Uwaga.
Nowe zabawki!
Dziecko będziesz miał?
No, nowe zabawki.
Będę miał, no.
Albo, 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 albo w sumie zabawki.
Nowe zabawki to chyba są, bo to jest chyba Bolo. To mi się wydaje, że to jest prawym górnym, to jest Bolo.
Nie, nie, to, to będzie mój synek kiedyś.
Nie, to jest twoje zdjęcie.
O.
Mi się wydaje, że to jest twoje zdjęcie, Bolo.
Nie, to mój synek będzie.
<laughs> Ale fajne, fajne zabaweczki. No dobra, czyli jakieś zabawki, jakiś update, no albo, no albo nie wiem.
No a potem będę przykra przyszłość niestety, no tak czasami bywa, nie?
Przykra przyszłość się czeka?
No tak, no.
Pokaż.
Tak, bo źle się będę zachowywać.
Co jest? You are banned from this server!
O ja!
Ale patrz na powód! Too good at Minecraft! Jesteś za dobry w Minecrafta, za to dostaniesz bana,
Haha, no tak, bo mnie...
Wow!
co?
Ja będę koksem, nie? I będą mnie
Czyli ty będziesz
Staniesz się
banowali.
prosem!
Sigmą.
Ty będziesz prosem w Minecrafta, dobra, to jest kozackie.
Będą mnie banowali. Tak, ba ban Sigma, nie? I wiesz, nie będę Sigmy, nie?
Nie no.
Nie no, błagam, a co jest na końcu?
Kozacka przyszłość, no i ostatnie, wiadomo, dorobione przez Paliona. No nie, no co to jest?
A.
O!
Wypadek znowu?
Zginął.
Co to
Ja
Co ty
jest?
wam powiem jak...
dorabiasz mu? Nie ma takich negatywnych rzeczy, nic złego się nie stanie.
Nie, ale to jest prawda.
Ej,
Negatywnych nie
Ale Dave tak będzie.
tak, ciasto.
przewidujemy. Ciasta i diamenty mają być, o.
Ale czekaj, cicho. Ale Dave, tak będzie. Powie tak.
No. <laughs>
No, zginął w wypadku samochodowym.
Co ty? Nie ma szans. Tu diamenty będą, człowieku, kasa będzie, a nie.
Tak będzie.
I dużo, i dużo ciasta.
Lećmy dalej, kolejne. Co my tutaj mamy? Milki. Milki tym razem.
O, dobra, jest,
Milka przeżywa.
Milki!
to będzie mocne.
Dziewczyna. Zobaczmy, co jest na początku.
Singiel!
Singiel!
Singiel, okej, czyli Milki w niedalekiej przyszłości <laughs> nic się tutaj, że tak powiem, nie
Okej.
Nie zmieni.
zmienia.
Albo
A nie, czekaj.
Po prostu jest singiel.
zmieni.
No.
A zmieni się, ty, bo ty jesteś Milki, nie?
No, co? Nie jestem z Milki, co to za
No.
Ja tak słyszałem.
głupie... Gdzie...
Ja też tak myślałem, że tak jest, bo tak ona jakiś pokoik zrobiła miłosny o tobie.
Zrobiła pokoik, ale ja z tym nic nie mam wspólnego, panowie. Dajcie mi spokój, chłopaki.
A, dobra.
No dobra, dobra, dobra.
Dobra, patrz, tutaj
O, to jest
Nowy dom?
będzie miała
mocne! Mocny zakup domu!
nowy dom.
Ej, dobra, zazdro, nie? To Milki top.
Zakup domu ma?
No.
Dobra, Palion znowu tam na końcu przygotowywuje trzecią rzecz, jakąś najgorszą na końcu, nie?
<laughs>
Znowu jakiś troll.
Dobrze, dobrze.
No, zobaczymy, co zrobi. Okej, tutaj mamy zakup mieszkania, czyli Milki w średnio dalekiej przyszłości będzie kupować mieszkanie.
No. No.
Albo dom.
Fajnie.
Będzie, będzie.
Nie wiadomo, fajnie, no to to bardzo pozytywny scenariusz, patrząc na to, że
No pewnie, że tak.
Albo ogródek, nie?
obecnie, no...
Albo ogródek.
Nowa chata.
Ogródek, no nie no, to są klucze do domu ewidentnie.
Bo takie klucze duże są do ogródków, wiesz, to wiesz.
Mhm.
Co to? Co to?
Chodźmy dalej.
Złamie nogę, co? Złamana noga to
Co?
Aha, o
jest!
O nie.
nie!
Haha, ale P K P.
Dlaczego? Co ty, Bolo, przewidujesz? Co ta twoja kula przewiduje, ty?
Pewnie, pe, bo ten, bo pewnie Vincent jej rzuci kowadło na nogę, nie?
O, jest opcja taka, no.
<laughs> Vincent, nie mogę, ale faktycznie złamana noga, ale nie no, noga na szczęście szybko się zrasta, z tego co słyszałem, bo no jakiś miesiąc, dwa jest wszystko spoko, więc nie ma źle.
<laughs>
Łe, to git.
A co na końcu? Milki.
Patrz, Vincent!
Vincent, co jest, kotek?
Co to jest?
Czekaj.
Co to są za wieśniaki?
Męże, męże Milki.
Co to? Męże Milki, ja nie mogę.
Ej, patrz.
Jakie, jakie...
A to jest Milki.
To jest Milki, aha. Ale jakie siłacze w ogóle, nie? Jakie mocne chłopaki.
Ej.
No, z, tak, z taką obstawą to
A czemu ona ma...
Ma pięciu, ale nie zauważysz, że ma pięciu męży.
można...
Męże wielki. Nie wierzę.
Nie, no to pięciu męży to jak ta Królewna Śnieżka, czy coś tam było, śpiąca królewna tak było chyba.
Będą blok dłoni
Ona miała krasnoludów.
Dziesięciu krasnoludków.
Vincenta.
Dobra, no i Palion.
No dobra.
No i zobaczymy co tutaj, co się tutaj kryje na końcu.
Co to jest?
Uwaga.
Co to są jeziora jakieś?
Majocha.
Mazury?
To są Mazury!
Mazury.
Yeah!
Mazury!
Niedaleka przyszłość, Mazury!
Mazury.
Wybierasz się na Mazury w tym Chłopaku, wow, no to dobra
No pewnie z wami.
Ja też bym chciał,
No nie, Dave'a nie
robota.
ale ja...
będzie tylko, no.
No ja nie będę, no ja niestety, no bolowy też, no lolowy też, no jak, no przecież z owcą byś jechał na wakacje, no jak to to?
Ja też nie będę. Własne...
Biorę na smycz.
Na...
Będę na smyczy?
<laughs> Co?
<laughs> Przepraszam.
Na smyczu owieczka będzie na Mazurach.
A ty będziesz w wózku, dzieciaku Kidosie.
Ej, ja to był... Ja bym się wziął tak w wózku na smyczy, bym cię trzymał w wózku.
No, a ty będziesz przywiązany do mojego wózka, do, ja będę jednym przywiązany do twojego
Tak, tak, tak.
Nie, nie,
wózka, Kidosie.
Byś mnie...
Bolo będzie, Bolo będzie na wózku, a, a Lolo będzie w tym koszyczku na dole na wózku.
Panowie!
By, byś mnie ciągnął jak konie na saniach.
O! I, I tak się zrzuci ten wózek i będą jechać z takiej górki.
No.
To będzie to.
<laughs>
Zobaczmy dalej.
<laughs>
Jaki koncert!
Co to jest?
Jaki
Co jest?
Co to, ej, to jest chyba ten, jak on się nazywa?
koncert, co jest?
Czekaj.
Eee, Queen!
Ma...
Queen!
Queen, no
Queen? O
Nie, nie
Queen, tak, tak.
ja!
pamiętam jak on się nazywa.
Ja...
Jaki...
Panie, którzy zostań.
Czyli koncert na dużą ilość osób się zbliża. No, no, no.
No to prawda w sumie.
No w sumie się zbliża w Warszawie.
Tak jest, tak jest.
No dobra, no to kurczę, tutaj widzę, jak chcecie dołączyć, to kupujcie bilety. Naprawdę będzie mocny koncercik. Ej!
Ej,
Ej!
Ej!
ty, ty, co się stało?
Znikła średnia przyszłość!
No
Chłopie.
O!
O, o, bo już by było
Bolo!
Co
No chyba se
niebezpiecznie.
taka tu?
żarty robicie.
Ja będzie oświadczyny!
Będą oświadczyny czy nie będą?
No co, nie będą, co wy gadacie?
No... No skoro, ku, skoro kula tak przewiduje, no to
Co?
Co ty gadasz?
chyba nie można się z nią nie zgodzić, no jakby nie patrzeć.
No właśnie.
Ej, dobra, patrz, Vincenta tam daje.
Trzeba byłoby się zgodzić. A ostatnie?
A zaprosisz na ślub?
A co, utopię się?
Vincent.
A to Vincent.
<laughs> Vincent!
Nie mam Vincenta.
<laughs> Vincent! Vincent i jakiś topiący się Steve. Nie wiemy, widzowie, o co tutaj chodzi, ale w każdym razie powiem wam tak.
Ej, męże Mirki, popatrz jakie susy!
Jak oni się patrzą, co jest, jaka obstawa!
<laughs>
Weźcie ich, bo oni są niebezpieczni.
Obstawa!
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto miał najbardziej niebezpieczną przyszłość, a kto miał najlepszą i subskrybujcie koniecznie wszystkie kanały.